W sobotę 25 czerwca odbyła się kolejna edycja Odjazdowego Bibliotekarza, rajdu rowerowego dla bibliotekarzy i miłośników książek. Dokładnie o godzinie 10 grupa cyklistów wystartowała ze ścieżki rowerowej w Szczytnie przy ulicy Ostrołęckiej. Celem były Nowe Kiejkuty, gdzie miało odbyć się spotkanie z bibliotekarkami z Gminnej Biblioteki Publicznej w Dźwierzutach oraz mieszkańcami wsi. Dla pani Danuty ze Szczytna 20-kilometrowy odcinek nie był wyzwaniem, bo jak zaznaczyła, zdarza jej się pokonywać rowerem trasy i 60-kilometrowe.
Żadnych obaw nie mam, bo ja po prostu robię nawet po 60 kilometrów. <laughs> W tym roku co prawda nie, ale w ubiegłym roku jak najbardziej po 60 kilometrów jeździłam. Także dla mnie nie jest to dla mnie straszne, ile to, 20 kilometrów? Tak, także to jest no, fajny relaks. I jeszcze z grupą takich wspaniałych ludzi.
Dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej w Szczytnie Jadwiga Pijanowska zapewniła uczestników wyprawy, że na miejscu w Nowych Kiejkutach na wszystkich będą czekać zabawy i atrakcje.
W Nowych Kiejkutach przygotowany jest piknik wspólnie z sołectwem Nowe Kiejkuty, które nas goszczą, i z Gminną Biblioteką Publiczną w Dźwierzutach, <clears throat> która właśnie z czytelnikami i miłośnikami książek i rowerów dojeżdża z drugiej strony. I w Kiejkutach spotkamy się, będziemy wspólnie odpoczywać i bawić się. Mamy przygotowane dużo zabaw, konkursów i smaczny poczęstunek.
Pierwszy dłuższy postój zaplanowano w Ochudnie. Posłuchajmy, co mówią o rowerowej wycieczce jej uczestnicy.
No nie jestem zmęczona, jest bardzo przyjemnie, sympatycznie, towarzysko, bardzo miło. I siły jest, nawet na więcej.
To jest rozgrzewka dopiero to, co było. <laughs> Tego się nie czuję jeszcze.
Dam radę, jestem dobrze zmotywowana. Pedałuję jak szalona. Będę pierwsza na mecie, nie liczy się zwycięstwo, ale z kim. Cieszę się bardzo. I wrócę jeszcze też o własnych nogach i pedałach.
Damy radę, ja jeżdżę więcej kilometrów. Tydzień temu przejechaliśmy 45 kilometrów. Byliśmy w Targowie, gdzie koleżanka szukała na cmentarzu drzewa, w którą drzewo obrasta krzyż i znalazła.
I ten krzyż jest wrośnięty tam w te drzewo. I rower wspaniała rzecz. W Szczytnie jeżdżę tylko rowerem prawie, bo nie da się przejechać samochodem. I wspaniale, że jest ścieżka do Dźwierzut, tylko do Biskupca to nie wiem, w Dźwierzutach byłam.
Pierwszy wyjazd taki z taką grupą osób. No nie ostatni, mam nadzieję. Jedziemy. <laughs> Nawet i dalej.
Bardzo lubię jeździć na rowerze i lubię robić ekstremalne zadania. Zaczęło się tak, że dostałem pierwszy rower, no i się na nim zacząłem uczyć jeździć. Później uczyłem się jeździć bez ręki, później bez dwóch rąk. A później zacząłem jeździć na skateparku i wykonywać różne triki.
Natomiast już jeździłam, bardzo dużo jeżdżę na rowerze też tą ścieżką. Po mieście poruszam się na rowerze, robię zakupy i gdziekolwiek cokolwiek załatwiam, to tylko rower biorę i na rowerze się poruszam. Także jest to mój środek lokomocji, że tak powiem, w Szczytnie, w okresie takim letnim, ponieważ jest duży tłok, dużo mamy turystów i jest to szybki środek transportu do przemieszczania się.
W samo południe szczycieńska ekipa dotarła do celu, czyli świetlicy wiejskiej w Nowych Kiejkutach, gdzie spotkała się z grupą Dźwierzut oraz mieszkańcami miejscowości.
Jakiś czas temu pani dyrektor Dźwierzut z biblioteki oczywiście naszej dźwierzuckiej zwróciła się do nas, do mnie i do pani sołtys z pomysłem, czy mogłaby zorganizować takie spotkanie integracyjne właśnie bibliotek, biblioteki ze Szczytnej, biblioteki z Dźwierzut na naszym terenie. No, przyjęłyśmy to z radością, bo często może, no po prostu gościmy ludzi z różnych terenów i tym bardziej nam jest miło. Wydarzenie kulturalne przede wszystkim, integracja, spotkanie środowisk.
Bardzo fajne, ja bardzo lubię, ja kocham książki. Ja jestem z wykształcenia polonistką, ja kocham książki. Ja wpowiadam w czarną dziurę, jak czytam książki. Jak wyczytałam, bo wyczytałam na Facebooku, jak w Samarze taka impreza była, potem się u sąsiadki Reni upewniłam, no to przyszłam, wzięłam swoje 4 książki, wymieniłam na jedną i także bardzo fajne, bardzo lubię.
Były zabawy, konkursy i kiełbaska przy ognisku. Natomiast na koniec wspólnymi siłami wszyscy uczestnicy odjazdowego bibliotekarza wzięli udział w napisaniu wiersza z wydarzenia.